Czy Nowy Testament zezwala na rozwody? Jest to o wiele bardziej skomplikowane, niż niektórym się wydaje. W Ewangelii Marka Jezus mówi, aby człowiek nie rozdzielał tego, co Bóg złączył, i nie podaje żadnych wyjątków. Ale w Ewangelii Mateusza czytamy, że żona może zostać oddalona w przypadku nierządu. Zdecydowana większość biblistów sądzi, że Ewangelia Marka została napisana jako pierwsza. Można więc podejrzewać, że kiedy tylko ta Ewangelia była w obiegu, to chrześcijanie byli bezkompromisowi. Nie zezwalali na rozwody w żadnej sytuacji. Z czasem jednak doszli do przekonania, że nie da się tego utrzymać. Kiedy więc napisano Ewangelię Mateusza, nieco poluzowano sytuację i zezwolono na rozwody w przypadku cudzołóstwa. To wszystko ma sens, ale istnieje jeszcze inna możliwość. Ewangelia Marka jest bardzo krótka. Zawiera znacznie mniej słów niż Ewangelia Mateusza. Zdarzało się, że autor Ewangelii Marka nie pisał wszystkiego, ponieważ doskonale wiedział, że jego czytelnicy zrozumieją pewne oczywistości. Może więc nie musiał pisać, że w pewnych sytuacjach rozwód jest możliwy.